Czytanie z drugiej Księgi Królewskiej. Naaman, wódz wojska króla syryjskiego, miał wielkie znaczenie u swego pana i doznawał względów, ponieważ przez niego Pan spowodował ocalenie Syryjczyków. Lecz ten człowiek, dzielny wojownik, był trędowaty. Kiedyś podczas napadu gromady Syryjczyków zabrały z ziemi Izraela młodą dziewczynę, którą przeznaczono do usług żonie Naamana. Ona rzekła do swojej pani: o gdyby pan mój udał się do proroka, który jest w Samarii, ten by go wtedy uwolnił od trądu. Naaman więc poszedł oznajmić to swojemu panu, powtarzając słowa dziewczyny, która pochodziła z kraju Izraela. A król syryjski odpowiedział: wyruszaj, a ja poślę list do króla izraelskiego. Wyruszył więc, zabierając ze sobą 10 000 talentów srebra, 6000 syklów złota i 10 ubrań zamiennych. I przedłożył królowi izraelskiemu list o treści następującej: Z chwilą, gdy dojdzie do ciebie ten list, wiedz, iż posyłam do ciebie Naamana, sługę mego, abyś go uwolnił od trądu. Kiedy przeczytano list królowi izraelskiemu, rozdarł swoje szaty i powiedział: czy ja jestem Bogiem, żebym mógł uśmiercać i ożywiać? Bo ten poleca mi uwolnić człowieka od trądu. Tylko dobrze zastanówcie się i rozważcie, czy on nie szuka zaczepki ze mną. Lecz kiedy Elizeusz, mąż Boży, dowiedział się, iż król izraelski rozdarł swoje szaty, polecił powiedzieć królowi: czemu rozdarłeś szaty? Niechże on przyjdzie do mnie, a dowie się, że jest prorok w Izraelu. Przyjechał więc Naaman z swymi końmi, powozem i stanął przed drzwiami domu Elizeusza. Elizeusz zaś kazał mu przez posłańca powiedzieć: idź, obmyj się 7 razy w Jordanie, a ciało twoje będzie takie jak poprzednio i staniesz się czysty. Rozgniewany Naaman odszedł, mówiąc: przecież myślałem sobie, na pewno wyjdzie, stanie, następnie wezwie imienia Boga swego, Pana, poruszy ręką nad miejscem chorym i odejmie trąd. Czyż Abana i Parpar dzięki Damaszku nie są lepsze od wszystkich wód Izraela? Czyż nie mogłem się w nich wykąpać i być oczyszczony? Pełen gniewu zawrócił, by odejść, lecz słudzy jego przybliżyli się i przemówili do niego tymi słowami: Mój ojcze, gdyby prorok kazał ci spełnić coś trudnego, czy byś nie wykonał? O ileż więc bardziej, jeśli ci powiedział: obmyj się, a będziesz czysty.
Odszedł więc Naaman i zanurzył się 7 razy w Jordanie według słowa męża Bożego, a ciało jego na powrót stało się jak ciało małego dziecka i został oczyszczony. Wtedy wrócił do męża Bożego z całym orszakiem. Wszedł i stanął przed nim, mówiąc: oto przekonałem się, że na całej ziemi nie ma Boga poza Izraelem. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Boże mój, pragnę ujrzeć Twe oblicze. Boże mój, pragnę ujrzeć Twe oblicze. Jak łania pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Dusza moja Boga pragnie. Kiedyż więc przyjdę i ujrzę oblicze Boże? Boże mój, pragnę ujrzeć Twe oblicze. Ześlij światłość i wierność swoją, niech one mnie wiodą, niech mnie zaprowadzą na Twą górę świętą i do Twoich przybytków. Boże mój, pragnę ujrzeć Twe oblicze i przystąpię do ołtarza Bożego, do Boga, który jest moim weselem i radością. I będę Cię wielbił przy dźwiękach lutni. Boże mój Boże, Boże mój, pragnę ujrzeć Twe oblicze. Chwała Tobie, Słowo Boże.
Chwała Tobie, Słowo Boże.
Pokładam nadzieję w Panu i w Jego słowie. U Pana jest bowiem łaska i obfite odkupienie. Chwała Tobie, Słowo Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Kiedy Jezus przyszedł do Nazaretu, przemówił do ludu w synagodze. Zaprawdę powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę mówię wam, wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostawało zamknięte przez 3 lata i 6 miesięcy. Także wielki głód panował w całym kraju. A Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. Na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem. Porwali go z miejsca, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na stok góry, na której ich miasto było zbudowane, aby go strącić. On jednak, przeszedłszy pośród nich, oddalił się. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu, to Twoi bliscy z Twojego rodzinnego miasta, Nazaretu, wyrzucili Cię poza miasto, na stok góry, aby Cię strącić z niej. Tak, Panie Jezu, Twoja kochana chrześcijańska Europa, co z Tobą zrobiła? Co z Tobą zrobiła? Czy jeszcze znajdą się w niej wierzący? Panie Jezu, chcemy, ażeby byli w niej wierzący. Jesteśmy my Europejczykami. I dlatego, Panie Jezu, tak jak ten prorok, który w sposób cudowny uzdrowił Naamana, tak i my prosimy Cię o cud. O jaki cud?
Żeby Europa uwierzyła. Do tego najbardziej potrzeba. My teraz bardzo chcemy uwolnić się od tej zarazy. Bardzo chcemy. O to Cię też prosimy. Ale przecież przedtem jeszcze jest wiara. Przedtem jeszcze jest wiara. Jest to próba wiary. Czy będziemy tylko na sobie polegać? Trzeba oczywiście wszystko robić po ludzku, co możliwe, ale przedtem Ciebie prosić o cud wiary, o cud wiary. I o to Cię prosimy. Módlmy się za wszystkich ludzi, nie tylko za Europę, za wszystkich ludzi na świecie, aby w Ciebie, Panie Jezu, wierzyli, Tobie ufali i żyli według przykazań Bożych. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, powierzamy Ci całą ojczyznę naszą, abyś łaskawie uchronił nas od wszelkich zagrożeń, szczególnie teraz od tego zagrożenia epidemią. Oddajemy Ci wszystkich chorych, oddajemy Ci tych, którzy opiekują się tymi chorymi. Bądź nam, Panie Boże, opatrznością. Ciebie prosimy.
Módlmy się za umierających teraz, żeby w ostatniej chwili życia mieli wiarę, że to jest przejście do życia wiecznego. Ciebie prosimy.
Módlmy się, aby wierzący zawsze mieli Pana Boga na pierwszym miejscu, obojętnie co by działo się w ich życiu. Ciebie prosimy.
Módlmy się za zmarłych Andrzeja, Janusza oraz ich rodziców. Ciebie prosimy.
Módlmy się za lekarzy, pielęgniarki, pracowników służby medycznej, aby Pan Bóg dodał im siły w walce z epidemią. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym za wstawiennictwem Matki Najświętszej, przez Chrystusa Pana naszego.